Siemka, tu znów wasz ulubiony komentator, to znaczy monlightpl. Oczywiście. To jest już kolejny odcinek z naszej serii Let's Play Minecraft. Bodajże trzeci. W wcześniejszym odcinku tak niby idąc do jaskini, o przepraszam, już wezmę jeszcze na harda. Niby idąc do jaskini, zginąłem. No tak. Dobra, to już nieważne, zostawmy to niepamięć. Wszystko wziąłem, wszystko mam. Chyba tak. Okej, idziemy. Ta jaskinia jest badana. Była strasznie mała. Tam jeszcze pójdę potem sam, bo słyszałem tam zombiaka. Więc potem do tej jaskini pójdę. Jeżeli zobaczę, że czasem więcej jest, no to też się rozprawimy z tymi zombiakami. I nakręcimy kolejny odcinek. Znowu widzę tą jaskinię blisko. Creeper! Fuck, creeper. Creeper, nie buchaj. Nie mogę pozwolić, żeby creeper był nade mną. Wtedy przegram. Okej. Uff. Przepraszam na chwilkę. Stopek. Już jestem po przerwie. A więc idziemy do tej jaskini. Mam nadzieję, że tam więcej creeperów już nie będzie. Okej, też szybko iść nie będę. Zwolnię chód. Ale napięcie. O, woda. A woda jest, jak to mówię, oznaką większej jaskini. Rozwidlenia dróg. Musi tak być. Creeper! Kolejny! Jak cudownie, prawda? Nasz koleżka Creeper. Uff. I drugi Creeper zniszczony. Z mojej ręki. Tym razem nie będzie tak jak ze szkieletem. Chyba. Creeper kolejny. To jakaś farma creeperów jest? No to chyba jaskinią creeperową. Bo jaskinię creeperów. Dobra, teraz nie rozmyślamy nad nazwą. Tylko idziemy kopać. Muszę pilnować swoje tyły. Bo mi znowu jakiś creeper walnie. Ale dziura. Ekstra.
Czyli zamiast z kilofem będę chodził teraz prawie cały czas z mieczem. Nie uśmiecha mi się to bardzo, ale niech już będzie. Wow! To było... Co to było? Was ist das? Zaczynam się bać. Ta jaskinia jest przerażająca. Okej. Zakopię wodę, bo mnie denerwuje. Uff, mam jakiś materiał? Okej, to się nada, to się nada i to się zda. To weźmiemy sobie potem. Okej. No czuję się troszkę bezpieczny. Bezpiecznie, a myślałem, że to jest żelazo. Tak, nienawidzę takich rozwidleń dróg. To jest po prostu denerwujące. Przynajmniej jak dla mnie. Okej. Będzie co robić przez parę odcinków. A, o! Jaka bardzo, bardzo miła niespodzianka. Powiem wam, że teraz nie zrobię takiego błędu jak wcześniej. I co jakiś czas będę latał odkładać rzeczy do skrzynki. Więc zrobię to akurat teraz. Po prostu nie chcę stracić tego żelaza. Tam to straciłem i jestem na siebie bardzo wściekły. Skrzynkę postawimy gdzieś tutaj, bo i tak będę tutaj wracał. Więc to odkładamy. To zabierzemy ze sobą. To nam niepotrzebne, to nam niepotrzebne, to nam niepotrzebne, bo potrzebne i będzie spoksik. Zrobię sobie też jeszcze tylko świeczek i ruszamy znowu w drogę.
Ale przed wyjściem kolejnym zmówię modlitwę. Wiem co? Ale tak. W imię Ojca, i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, pobłogosław moją postać, aby nie zginęła w tej trudnej podróży. Amen. Piękna modlitwa, prawda? Sam wymyśliłem. Ty! Ja się zacząłem już bać. To jest tyle rozwidleń. Tyle żelaza. A ja! Jestem jak ninja. Okej. Ta jaskinia jest... Chociaż się cieszę, że tego rozwidlenia jest koniec. Tak, cieszę się, bo boję się tej jaskini, wam powiem szczerze. Creepery mnie tak wystraszyły. Zastanawiam się nad jednym faktem. W którą stronę teraz pójść? Jak dużo żelaza. Czy nie aż tak dużo, ale tam trochę jest, tak, prawda? Jeden staku zbieram i będę wtedy very happy. Pod górkę! Why? Why? Dlaczego? O! Tam coś się poruszyło?
Z Karolem, ale do kogo?
Nie, to chyba zjawa. Jaka zjawa? Jakaś... No nieważne. Co mi się przewidziało? Ta jaskinia jest ogromna. Nigdzie nie ma? Monster spawnera? O! Tu mnie nie zaatakuje od dołu, a nie od tyłu też nie.
Jak na razie same plusy widzę w tej jaskini. Jeszcze nie zginąłem. Jedzenia jest dużo. Oraz zabiłem dwa creepery. Surprise. Ja tu byłem. Tak, tylko ja się zakopałem w tą stronę akurat. Ach. To się wracamy. Wykopiemy tamte rzeczy po drodze. Ale patrzcie, jakie mam farta dzisiaj. Mam węgiel. Mam żelazo. I chwileczka, ZW.